O, cześć! Dzisiaj są święta! Ciekawe, jak to do mnie Mikołaj przyjdzie.
Ho, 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 witaj dziecko.
Jej, Mikołaj, cześć!
Mam dla ciebie diaksy.
Hurra! Jej!
Proszę. I jabłuszka też.
Dziękuję! Jo, witajcie ludziska, teraz na poważnie, ja jestem Kuba.
Jestem nowa to... Ja pierdzielę. Rewen to jest tak. Zawsze.
Widzieliście przed chwilą takie nasze powitanko. Czemu Reven ma innego skina, zapytacie się. Otóż głupi zmienił skina na Mikołaja, jak widzieliście. <coughs> I jeszcze teraz nie miał zapisanego tego skina. Geniusz.
Tego starego. A to jest mój stary, stary, stary skin.
<coughs> Tak.
Jak kupiłem sobie od razu premkę, to go miałem no, od kolegi dostałem.
Tak. Zapytajcie się, co tu się stało, tak? Otóż, widzicie, ja mam diaksowy set, on tak samo.
Już sobie nie mam.
Ja mam rangę Super VIP, on ma rangę VIP, tak?
Dostaliśmy.
A właśnie, moje 4 złote. Pamiętaj.
No wiem, wiem.
I właśnie mamy tutaj dużo kitów, jak widzicie.
Au.
Kit Grad, Super VIP, VIP, Ender Chest, Jabłka i Gildia. <coughs> Mamy gildię, nazwie Saints, czyli święci. O, równo się bije.
<laughs> Nie zauważyłem, że miałem jeszcze. O właśnie, Kid Gildia.
Tak. Kit jabłka. Ja mam 4 koksy i 8 zwykłych. Dobra, mniejsza. Pokażę wam nasze osiągnięcia. Tu mamy, widzicie, halę tą mieliśmy. Nieudana próba z netherem. A właśnie, ja będę tłumaczył, bo nie było odcinka.
Tak długo nie było odcinka, ponieważ ja byłem... Tak, już mówiłem. Ja musiałem sprzątać, byłem u babci, musiałem babci pomagać itp. A nie było odcinka z strony Kubaksa, bo... A jeszcze... Bo nie byliśmy chorzy, więc musieliśmy się trochę...
Odkurować.
Dokładnie i teraz już jest lepiej i teraz będą odcinki co 2 dni lub codziennie.
Lub codziennie, tak. Widzicie, tu zdobyliśmy dużo rzeczy. W ogóle jesteśmy bogaci, youtuberzy już.
No jeszcze jesteśmy koksy, czekaj, muszę sobie myśleć, ho, ho. A się dziwnie z tym skinem czuję.
<coughs> Ja jeszcze będę kaszlał, to sorki, no bo wiecie, jeszcze nie odkurowałem do końca.
Się dziwnie z tym...
Ale Minecrafta trzeba nagrać, Minecraft zawsze jest najważniejszy.
No. Jak coś, to mi się złoto i żelazo przepala.
Dobra, dobra, dobra. Spójrzcie, ile mam diaksów. Tom, tom, tom!
Bardzo.
W chy nakopałem tego. Mam już niezłe rzeczy.
Ja mam prawie niecałe 4 staki.
Tu mam się na różne...
A ja mam... No to...
O, kowadło zrobiłeś? What?
11 i 26. Tak. Tu mamy zaklęte butelki. Tam tu mam też mam trochę tam zwykłych książek od NPC-ów. Dobra. Pójdę na spawn i pokażę wam spawn w ogóle. Oraz chodź na spawn, pokażemy domki.
Tak.
Czy ja pokażę domek Super VIP-a, są domek VIP. O, lagi. Do ludu. Tu jest jedzenie. I tam w dół jeszcze jest parkour. Tu mamy wymianę. 64 diaksy, 24 obsydianu. 5 diaksów za 3 slimy. 64 diaksy za 3 koksy. Uuu. Aha. 4 takie koble za 2 diaksy. 10 diaksów za 1 smycz. 10 stron za jedną nitkę i tu jeszcze nic nie ma. Enchant 20 level. I tu jest... Wow, lagi. Sorki za lagi, ale to spawn, to jest dużo ludu, widzicie. Tu jest domek super VIPów. To jest tylko dla rangi super VIP, ja mogę tutaj, bo jestem super VIPem. I tak. Dziękujemy za tylko super VIPa. To co ma super VIP? Poczekajcie, on mów. Kit, wow. Kit VIP, Super VIP. Repair, Hell, Heal, Kit Gildia, Kit Jabłka, set home 10 razy, back. Feed i większe dobro mają, Enchant jest level i zmiana
I chciałbym coś powiedzieć. Następny odcinek będzie u mnie na kanale, więc pokażę wam domek VIP-ów.
Tak. Tu mamy jeszcze Enchant jest level oraz tu są NPC-ty. Tam jest spawner. Tu można sobie różne rzeczy handlować i tak dalej. Można zabijać. Gówniane. Gówno. Oj, zabiłem jego przypadkowo. Gówno. Ty masz. Gówno. Gówno. Dobra, to tak działa, nie? Chodź, chodź do domku i pokażemy ludziom ogólnie, co my zrobili jeszcze.
To będzie taki odcinek zapoznawczy, co my zrobiliśmy.
Home 1. Wow.
Tutaj nie będziemy za...
Tak.
<laughs> Tak, zrobimy taki 6-7 minutowy, żebyśmy nie przesadzali.
On będzie być krótszy chyba. Tu trochę, tu wykopałem przypadkowo, bo sobie kopałem, bo nie miałem trochę butelek. Kopę, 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 pół. Jest woda. Za niedługo może się u mnie pojawić odcinek z Amatishaju, moim kolegą. Tu mamy wykopane wielkie. Wiecie, to ja tu sam kopałem, trochę Remendes pomógł. No mamy kopalnię w dół. Czekajcie, wyłączę muzyczkę. Won. Dźwięk sobie włączę.
O, ja <laughs> zapomniałem jak zawsze przed odcinkiem dźwignąć, więc... Idę teraz.
No on tak jak zwykle. A tu już kopałem sobie, nie dokopałem, nie dokończyłem, tutaj.
Jest.
A, ale urwał. No, telefon dzwonił, to nieźle. Tam już, czemu tam nie ma dalej korytarza, zapytacie? Ponieważ gdyż... What?
Gdzie ty jesteś?
Tego nie widziałem. What the fuck? Ej! To jest jakieś wejście do nas!
Gdzie ty jesteś?
Tepnij się do mnie. Albo nie, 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 nie tepaj się, nie tepaj się. Przynieś trochę dirta, przynieś dirta.
A co się stało? <laughs> Nie wiem.
Zobaczysz. Przynieś dirta! Czarnuchu. Ja już wracam do tematu. Nie mogę się trzepnąć. Tu jest już inna gildia. A no już usunęli gildię, to nie. Nie ma tematu. Usunęli gildię, to sorki. Widzicie, bardzo szybko kopę, bo... C, C. No bo ja mam nieskończone szczęście i wydajność.
Co się stało?
Chodź tak, skradamy się, jakieś ninja. Dum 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 dum. Widzicie, ktoś tu nas kopał, widzisz? Dobra, daj mi tego, a ja załatam. Thank you. Łataj. Od góry. Tak się załatał. Ja mam bugi jak zwykle, widzicie. Całe mam załatać. Łap dupę, pułapka! To był na mnie zamach. Widzieliście to? Ja mam te bugi dalej w Minecrafcie, sorki to, ale nie będę tego naprawić. Dobra. Jeszcze coś pokazujemy?
No raczej nie, więc będzie taki krótki odcinek.
Życzymy, w ogóle pozdrawiam Super S.
No.
Goriasa. I w ogóle życzę wam wszystkim
Ja też wam życzę wesołych świąt.
Tobie nie życzę, ciebie nie lubię.
No to tak. Wszystkim wesołych świąt i nowego roku też. Wesołego nowego roku. Odcinek
Tak.
następny powinien się pokazać 26 grudnia lub 27. To zależy ode mnie i Kubaksa. Więc...
<coughs> O, sorki za to. Dobra, to był na tyle, to był taki informacyjny vlog. Dobra, zdejmij mi czapeczkę. Vlog! Ale dorypałem, vlog informacyjny, nieźle. Odcinek.
Vlog będzie na 1000 widzów.
Chodź,
1000 widzów.
Tak.
<laughs>
Tak, nieźle, dobra. Chwilowy odcinek oraz informacyjny.
Jestem Rewendes.
Życzę wam świąt, ja jestem Kuba.
Ara.
To jest Minecraft.